Zapewnienie bezpieczeństwa osób wyjeżdżających na wypoczynek to jeden z priorytetów bełchatowskiej policji. W trosce o bezpieczeństwo osób wyjeżdżających policjanci prowadzą kontrolę autobusów. Takie kontrole dokonywane są na wniosek organizatora. Stały punkt kontroli autobusów dla całego powiatu bełchatowskiego znajduje się w Bełchatowie przy ulicy pierwszego maja na parkingu przy Sport Hotelu. W trakcie takich kontroli funkcjonariusze Wydziału Ruchu Drogowego sprawdzają stan techniczny pojazdów, jego wyposażenie, uprawnienia kierującego oraz jego stan trzeźwości. Od początku wakacji policjanci dokonali trzynastu takich kontroli. Żadna z nich nie wykazała nieprawidłowości, które uniemożliwiłyby dalszą jazdę. W porównaniu z ubiegłymi latami ta średnia kontrola, średnia liczba kontroli utrzymuje się na stałym poziomie. Jednakże nie tylko w wakacje, ale w trakcie całego roku policjanci kontrolują te autobusy. Wiadomo, że w trakcie roku szkolnego organizowane są wycieczki, także wówczas również są prowadzone takie kontrole i sprawdzany stan techniczny pojazdów. Oczywiście rodzic, wiedząc, że została przeprowadzona taka kontrola, czuje się pewniej, bezpieczniej, wiedząc, że dziecko porusza się sprawnym pojazdem, wiedząc, że kierowca jest trzeźwy. To pozwala bezpiecznie dojechać do celu.